Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj omówimy jeszcze jednego questa, dlatego że też jest to dosyć prosty questik, ale może nie dla, dla każdego odpowiednio zrozumiały, więc żeby rozwiać wszystkie wątpliwości, szybko omówimy questa. Na wstępie jednak zachęcę do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, jeśli jeszcze tego nie robicie, oraz użycia kodu SAYKAMSTAR przy zakupach w sklepie. Z góry dzięki. Dobra, przejdźmy sobie do questika. Będzie to już chyba ostatni questik Oro, który omówimy, dlatego że reszta questików raczej jest dosyć prosta, typu zadaj obrażenia czy rozegraj ze znajomym. No i tutaj chciałem omówić pomóż towarzyszom w zdobyciu likwidacji. Dlaczego to nagrywam? Bo kiedyś, parę sezonów temu sam zastanawiałem się, jak ten quest działa, o co chodzi, że po prostu musimy być w party z kimś, czy po prostu musimy kogoś zabić, czy o co chodzi. Otóż już śpieszę z wyjaśnieniem. Pomóż towarzyszom w zdobyciu likwidacji. Jest to quest, w którym musimy po prostu zagrać ze znajomym, to jest pierwsze. I bądź właśnie chyba na naparzance też to się liczy, także od razu taki protip. No i co musimy sobie zrobić? Musimy po prostu w momencie, gdy ktoś strzela z naszych sojuszników do jakiegoś przeciwnika, my musimy mu pomóc w takim sensie, że musimy też go strzelić. Czyli już tłumaczę. Chodzi o to, że po prostu jeśli kogoś widzimy, to musimy zrobić coś takiego, że nasz znajomy strzela i my też strzelamy. Nie może być tak, że na przykład my zabijemy całego przeciwnika, a znajomy nie trafi, albo na odwrót. Po prostu ty i twój znajomy musicie trafić tego samego przeciwnika i go zabić. E, obojętne jest, kto go zabije, ważne, żebyś ty po prostu zadał damage i twój znajomy też, dlatego że ten quest będzie zaliczany tylko wtedy, gdy ty i znajomy zadacie damage i zabijecie przeciwnika, także tak mniej więcej działa. Tutaj właśnie warto o tym wspomnieć, że prawdopodobnie quest działa również na naparzance, bo w poprzednich sezonach też tak było. No i tutaj mogę polecić, że po prostu jeśli chcecie mega, ale tak mega, szy- mega szybko zrobić tego questa i będzie on działał na naparzance jak zawsze, to po prostu róbcie coś takiego, że stańcie sobie gdzieś tam w strefce właśnie na naparzance i jak będziecie widzieć, że ktoś leci, to po prostu trafcie raz czy dwa maksymalnie i czekajcie, aż wam ktoś go dobije, bo wtedy wy już macie zaliczony ten damage i jakiś wasz sojusznik musi zabić tego przeciwnika i po prostu będziecie mieli zrobionego easy questika i wystarczy raz traficie. Quest jest prosty, bo wystarczy właśnie raz trafić, nie musicie wcale zabijać tych przeciwników, możecie zagrać sobie jakimś pro znajomym i powiedzieć mu, że po prostu dał wam strzelić chociaż tam raz każdego przeciwnika i szybko zrobicie tego questa. Mam nadzieję, że wam jakoś ten odcinek pomógł, dajcie znać. No i to, ja już nie przedłużam, bo nie ma sensu, także dziękuję wszystkim za uwagę, dajcie znać też, czy dobrze to wytłumaczyłem, czy na przykład mieliście problemy z tym questem, czy może po prostu quest był tak jasny, że nawet e, ten filmik wam się nie przyda. Dajcie znać, ja już, tak jak mówię, nie przedłużam, to było tyle, trzymajcie się do następnego, yo!